Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie na kanale Angielskie Espresso. Widzimy się dosyć nietypowo, bo w niedzielę, ale postanowiliśmy, że ożywimy nieco nasz kanał w weekendy właśnie takimi luźnymi, rozrywkowymi treściami, które znacie już z przeszłości z naszego kanału, ale teraz mamy taki plan, żeby pojawiały się właśnie co tydzień, co niedzielę. Mamy nadzieję, że Wam się to spodoba. My zawsze mamy sporo fanu nagrywając takie rzeczy, a dzisiaj ja w roli hosta, a zmierzą się ze sobą Łukasz Maciejewski, bardzo długo niewidziany w naszym studiu, oraz Maciej Łaszkiewicz, też troszeczkę niewidziany w studiu.
Siemano.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Właściwie to prawie jest Łukasz Maciejewski i Maciej Łukaszewski, tak? <laughs>
Prawie. <laughs>
Ja wiem, że pochrzani mi się to w trakcie programu na 100%. Jeden będzie Maćkiem, drugi Maciejakiem, bo jeszcze...
Czyli dobrze by było w sumie, jakby <laughs> Maciejak i Maciek.
To było idealnie.
Ale wskazałem na ciebie jako na Maćka, więc...
Aha, dobra, okej.
Bo to, co musicie wiedzieć, Łukasz jest często określany Maciejakiem, co nie jest wcale zaskakujące, ale będzie dosyć sporym utrudnieniem dla mnie. Na szczęście najtrudniejszym elementem tego dzisiejszego dnia nie będzie to, co ja tutaj robię, tylko chłopaki będą mieli wyzwanie w piłkarskim kółku i krzyżyk związanym z Premier League. Przed chwilą wylosował nam się taki jeden fajny drafcik, w którym trzeba było znaleźć Włocha grającego w Crystal Palace. I wydaje nam się, że to jest zadanie po prostu niemożliwe. Jeżeli wy znacie Włocha, który kiedykolwiek grał w Crystal Palace, dajcie znać w komentarzu. Oczywiście, jeżeli podobają wam się tego typu materiały, możecie zostawić łapkę w górę i wpadajcie do nas co niedzielę, bo będziemy właśnie zaskakiwać was, może nie zaskakiwać, ale dawać wam trochę tego rozrywkowego kontentu regularnie. Mamy taką nadzieję. To, co jeszcze z ważnych ogłoszeń, na stronie mamy fajne kubeczki, możecie sobie sprawdzić. Zostało jeszcze parę kantonów dosłownie. Jest pan Shearer, jest pan Steven Gerrard. Kubeczki są naprawdę spoko, możecie znaleźć je na angielskieespresso.pl/sklep. A my chyba nie przedłużamy i lecimy do głównego punktu dzisiejszego odcinka, czyli do piłkarskiego kółka i krzyżyk. Jeżeli nie wiecie jeszcze, o co chodzi, to zasady są dosyć proste. Trzeba po prostu wygrać w grę kółko i krzyżyk, odgadując piłkarzy, których będziecie też widzieli na ekranie. To są takie przyjemne zagadki na zasadzie właśnie tego, że trzeba znaleźć Włocha, który grał kiedyś w Crystal Palace. Takiej planszy nie będzie, ale jest równie ciekawa. Ja już ją widziałem, chłopaki jeszcze nie. Chłopaki zobaczą ją właśnie w tej chwili.
No sprawdźmy, co tam masz. Ua.
Ua.
Kto zaczyna w takim razie?
No nie wylosowaliśmy właśnie tego, kto zaczyna, ale że Łukasz miał chyba dalej tutaj, więc jest bardziej gościem, więc niech zacznie.
Miałem dalej, na pewno. Myślę, że dość łatwym byłoby odgadnięcie piłkarza, który grał w Liverpoolu i Southampton, ale to sobie odpuszczę.
Mhm.
Poszukamy może czegoś trudniejszego. Może zaczniemy od Williana, Fulham, Brazylia.
Fulham, Brazylia, Willian.
Dobra.
Ja sobie to wpisuję i sprawdzę oczywiście, czy Łukasz ma rację, ale to było dosyć, dosyć oczywiste. Zgadza się.
Dobra, Liverpool, Arsenal, Alex Oxlade-Chamberlain. Masz dużo do wpisywania, ale jestem przekonany, że Oxlade grał i w Arsenalu, i w Liverpoolu.
Alex Oxlade-Chamberlain, oczywiście tak było.
W sumie tak dla beki chyba... A nie.
Pamiętaj, że to jest kółko i krzyżyk i musisz myśleć taktycznie o tym, gdzie ustawiasz swoje wybory.
Właśnie, <laughs> ja zacząłem specjalnie.
Trzeba to w takim wypadku przemyśleć. Idealnie pewnie byłoby w tym momencie odgadnąć Francuza z Southampton. Tak taktycznie by wtedy było. Ale czy pamiętam jakiegoś Francuza z Southampton?
Dlaczego tak by było taktycznie?
Właśnie.
Tak sobie ułożyłem taktykę w swojej głowie.
<laughs> Taka taktyka Sheffield United na ten sezon.
Albo jakiś...
Robimy przerwę, cięcie, wytłumaczymy teraz Łukaszowi, na czym polega gra w kółko i krzyżyk, bo chyba od tego powinniśmy zacząć.
<laughs> Dobra, zrobię wtedy tego chyba Brazylijczyka z Arsenalu, Gabriela Paulista.
Okej. No to ja idę w takim razie w...
Czekaj, poczekaj sekundkę, musimy sprawdzić, oczywiście zgadza się.
No nie, no Gabriel. To ja bym poszedł w Brazylijczyka w Southampton, żeby zablokować Łukasza i przy okazji sobie spróbować tutaj...
O, to jest ciekawe.
Wydaje mi się, że Lyanco jest z Brazylii, ale to jest oczywiście do sprawdzenia. Tak jest, mamy to.
Zgadza się.
To ja w takim wypadku stoję przed bardzo trudnym zadaniem znalezienia Francuza z Fulham.
Dobra, lecimy z tematem.
Czyli pamiętasz, o co chodzi, tak?
<laughs>
<laughs> Jest okej, jest okej.
Jest w porządku.
Przypomniało mi się.
To wcale nie jest takie trudne zadanie.
Nie jest wcale takie trudne, myślisz?
Wcale nie.
Też mi się... No ja chyba mam, no.
To niedobrze, teraz zrobiłeś już taką dodatkową presję totalnie na mnie. Ja też nie chcę jakoś przedłużać, bo szczerze powiedziawszy nie mam w głowie Francuza z Fulham.
Czy twój zawodnik tworzył duet z Rossem McCormackiem?
<laughs> Nie, ale to mam już dwóch.
Nie? Ojej. <laughs>
<laughs> W takim razie.
Wiedziałem, że Łukaszowi nic to nie powie absolutnie, więc wykorzystaj tego pierwszego.
Mam już dwóch w takim razie.
Francuz z Fulham naprawdę mi nie przychodzi do głowy. Dajmy jeszcze takie 15 sekund.
No. No, ktoś rzucił Francuz z Crystal Palace, to byłoby łatwiejsze, ale...
To byłoby dużo łatwiejsze.
Włoch z Crystal Palace. Aha.
A no Włoch nie.
Dobra, nie będę przedłużał.
A możesz też coś innego wybrać, spróbować.
Może coś innego, bo nie wiesz, czy Maciek ma dobrze.
Aha, no w teorii mogę coś zrobić. No to
Jak masz na szybko jakieś Liverpool Fulham na przykład, to jeszcze by ci coś tutaj pomogło może.
Liverpool Fulham. Nie, Liverpool Southampton, to tutaj jest chyba. Nie, Liverpool Fulham.
Też możesz.
Liverpool Fulham by ci pomogło chyba, ale...
Liverpool Fulham. Nie wiem.
No dobrze, oddajemy kolejność.
No dobra. No to Francuz Fulham będzie Issa Diop w takim razie. Z aktualnych piłkarzy.
Ach.
A tobie chyba chodziło o Anthony Knockaert, tak? Czy...
Nie, mi chodziło o Dembele.
No to aż trzech mamy Francuzów z Fulham w takim razie.
<laughs> Chodziło mi o Musę Dembele? Musę Dembele?
Moussa Dembele był taki, tak.
Tak, grał właśnie z Rossem McCormackiem w Championship, on później odszedł, nie wiem, do Lyonu jakiegoś, coś takiego się tam W Celticu też chyba później grał, to jakoś się tak ta kariera nie potoczyła tak, jak się powinna.
Tak, kojarzę, no, tę historię.
Więc jednogłośnie, bez walki, ogłaszamy tutaj zwycięstwo.
Mamy to. <laughs> Nie no, jak bez walki? Walka była.
Ciężka plansza.
No, bardzo ciężka plansza tutaj, ale Łukasz debiutował w tej zabawie, Maciek już chyba miał
Bardzo przyjemne.
<laughs> Musiałem się dowiedzieć, jakie
przyjemność też, nie?
Nie, nie grałem jeszcze.
Aha, okej.
zasady są, na razie spokojnie.
Tak, kółko i krzyż jeszcze się odegra, jeszcze się na pewno odegra.
Dobra, lecimy z następną planszą w takim razie.
Dobra, losuj tą drugą.
Tak. Wynik 1-0. Łukasz będzie miał szansę się odkuć, bo ustaliliśmy sobie tutaj szybciutko, że gramy do dwóch wygranych oczywiście. Nie zrobiliśmy tego przed nagraniem, dlatego, bo po co ustalać szczegóły?
<laughs> Po co?
Wszystko robimy na żywioł, więc lecimy z kolejną planszą. Ja już tutaj widzę, że są ciekawe elementy. Jeden piłkarz mi się rzuca na pierwszą myśl. Ja miałbym jeden punkt na pewno.
To teraz ja zaczynam, tak? Rozumiem, skoro Łukasz...
Tak, teraz ty zaczynasz.
Szkoda.
Dobra, ciekawa plansza. No tak, czyli jeżeli miałbym pójść tą samą taktyką, to powinienem szukać piłkarza z Burnley, z Manchester United, ale to chyba nie jest najłatwiejszy.
To jest banalne.
To jest banalne?
To jest banalne, naprawdę.
No to Michael Keane w takim razie.
A ja miałem
Ale Wout Weghorst jeszcze.
Wout Weghorst, tak.
inne banalne, dokładnie. <laughs> Wout Weghorst.
To ja też...
Ale Michaela Keane'a, rozumiem, zaliczamy.
Oczywiście tak.
To u mnie zaliczmy Franka Lamparda. Chelsea City.
Okej.
Chelsea United w takim razie Juan Mata?
Okej.
Bardzo dobrze.
Co tam muszę mu zablokować teraz?
No, musisz mu zablokować i West Ham.
Manchester United i West Ham.
No to nie jest takie łatwe. Paradoksalnie. A i nie, jest dosyć łatwe. Dosyć łatwe.
Jest dosyć łatwe. Ja mam ogólnie chyba każdego zawodnika już, o którym bym pomyślał, oprócz City chyba Burnley i nie mam jeszcze United i West Hamu.
No to jest takie w miarę łatwe.
W miarę łatwe.
Nawet podwójnie w miarę łatwe bym powiedział.
Dobra, już nie podpowiadam. <laughs> Bo ja też myślę nad tym i trudno. Nie.
Ja mam oczywiście łatwiej, no bo Manchester United to jest moja drużyna, więc w tym wypadku jest mi po prostu prościej. Panie Łukaszu?
Jak patrzyłem na odcinki chłopaków, to było jakoś łatwiej z tym zgadywaniem, <laughs> szczerze powiedziawszy. Się tak śmiałem, mówię, co oni nie wiedzieli, że Graziano Pelle tutaj był? A tutaj nagle okazuje się, że Manchester United i West Ham i zaczynają się małe ciężary.
Schody, tak zwane.
Schody, bardzo duże schody. Dobra, to ja może... Nie ustaliliśmy też jakiegoś limitu czasowego, też by było łatwiej na pewno.
No, orientacyjnie masz jeszcze 5 sekund.
Jakieś... <laughs> To orientacyjnie będę szedł po prostu w coś innego.
<laughs>
Wezmę sobie na przykład West Ham i Manchester City, Calvin Phillips.
Mhm. Ciekawe, czy strona się zaktualizowała i Calvin Phillips już się zaliczy. Nie zaliczył się na stronie, ale oczywiście zaliczamy, bo Calvin Phillips już w West Hamie zagrał.
Okej, Manchester City i Burnley. Taką naturalną postacią.
A czyli pan Maciej też nie wymyślił tego West Hamu z Manchesterem United.
No nie, nie wymyśliłem.
Okej.
Znaczy spróbuję Manchester City Burnley, oczywiście naturalnie przychodzi mi do głowy Kompany, ale to nie zaliczymy tego. I też pytanie, czy byśmy zaliczyli Trafforda, tylko że Trafford nie zagrał żadnego meczu w Manchesterze City, więc w teorii to by siadło, ale w praktyce
W City nie zagrał, w City nie zagrał.
Czy ktoś szedł z Burnley do City? <laughs> Bo z City do Burnley też raczej nie.
To taki ciekawy kierunek, nie do końca oczywisty bym powiedział.
Z Burnley do City.
Aczkolwiek jakbyś popatrzył w drugą stronę z City do Burnley, to ja mam jednego zawodnika.
City do Burnley. No z tego aktualnego składu to chyba jest niemożliwe do znalezienia, ale z tego starego, klasycznego składu to ja bym spróbował ewentualnie... <laughs> Dobra, może jednak ten Manchester United West Ham, bo przyznam szczerze, że to no...
<laughs> Maciek chciał dać Łukaszowi szansę, a tak na dobrą sprawę zna zawodnika z West Hamu i z Manchester United.
Dobra, już tutaj Fergie time powoli, no.
Tak, no. Panie Macieju, 10 sekund i prosimy się decydować.
Dobra, ja może zrobię coś totalnie nieszablonowego, po prostu powiem Andre Schürrle, Chelsea, Niemcy.
Super, super, że każesz mi wpisywać Andre Schürrle w tym.
<laughs> Bo nie wiem, co się wydarzy jeszcze na tej planszy, więc nie chcę tracić tutaj.
Andre Schürrle oczywiście się zgadza.
To żeby dodać pikanterii tej rozgrywce, dodaj Thilo Kehrera jeszcze, West Ham Niemcy.
Okej.
West Ham Niemcy.
<laughs>
<laughs> I teraz ten West Ham i Manchester United.
Nie, to ja jeszcze pójdę w Burnley Niemcy i powiem Jordan Beyer z aktualnego składu.
Dobra.
I teraz już jesteśmy zabetonowani totalnie?
Dobra. <laughs> Jest mur beton teraz, ale mam kartę po mojej stronie i ten West Ham i Manchester United to musi być coś prostego, naprawdę.
Ale czekajcie, bo Maciek może jeszcze zamknąć. Aha, piłkarze Manchester City i Burnley. No okej, faktycznie.
No, ja też mogę piłkarza Manchester City i Burnley, bo tutaj mam tego Calvina Phillipsa.
A czyli wy możecie zamknąć
Teraz ja mam
Tak.
obaj.
ruch po swojej <laughs> stronie, mam tak naprawdę. Bardzo dobra rozgrywka.
No, tu się zrobiło naprawdę gęsto bardzo.
Mhm. Kurczę, Zabaleta grał w City, nie w United. A grał też w West Hamie. Czy ktoś z takich legendarnych bardziej zawodników? Krzysiek, no coś mu jakąś erę byś podpowiedział, cokolwiek.
Najnowsza i początek lat 2005 mniej więcej może, 2002, 2003.
Najnowsza też. Kurczę,
Czekaj, to są dwaj piłkarze, tak?
Ja mam dwóch piłkarzy od razu.
Marko Arnautowicz ostatecznie nie trafił do Manchester United.
Nie trafił do Manchester United.
Nie, niestety.
No ja mam dwóch piłkarzy w głowie. Z czego jestem no, praktycznie jednego i drugiego chyba pewien. No tak, na pewno.
No to generalnie nie muszą to być jakieś trudne nazwiska, to są to też kluby, które kojarzę, że mają wspólne części. No kto do Manchester United mógł iść z West Hamu?
Tomek pokazuje, że 10 piłkarzy, tak?
Nie, gdzieś 10 sekund na pewno.
10 sekund, 10 sekund.
Nie, 10 piłkarzy.
Nie, 10 sekund.
<laughs> 10 piłkarzy. No bo to jest ich dużo.
Ja tak patrzę na tą planszę, naprawdę, dziurę mam.
No.
Maciek.
Chciałbym wam dać jakąś podpowiedź, ale nie chcę ani
Nie no, Maciek teraz
Teraz moja kolej,
jednego.
idzie.
tak? Dobra.
No dobrze, no.
Kurde, no bo ja sobie tak myślę właśnie z aktualnego składu United, czy ktoś ma przeszłość w West Hamie?
I przyznam szczerze,
Nie, z aktualnego nie.
że to jest chyba niemożliwe. Wiem, Javier Hernandez grał w West Hamie.
Chicharito, Chicharito przecież.
Tak, Chicharito.
To trzeci piłkarz. Ja nie
Mamy to.
No.
miałem. Zaraz oczywiście sprawdzimy. Oczywiście, także drugi punkt dla Macieja, a dwóch piłkarzy, Maciej wygrywa 2-0, więc to była ostatnia, ostatnia część.
Ale wymęczone to było. <laughs> Już takie naprawdę.
Wymęczone naprawdę.
Dwóch piłkarzy, jeden jest bardzo prosty, zdziwiłem się, że go nie znaleźliście, Jesse Lingard.
Na wślizgu. Oj tak, oj
A,
Wypożyczenie
tak, oj tak.
bez kitu.
pamiętne do West Hamu, a drugi to Michael Carrick. Michael Carrick przecież wychowanek West Hamu United.
Tak, ja właśnie. Tak. Ja dokładnie patrzyłem po tej starej erze, bo ja wiedziałem, że ktoś był.
Frank Lampard, Michael Carrick, oni z tej samej akademii się
No, tak.
Możemy sprawdzić jakiegoś piłkarza City Burnley też?
wywodzili. A nie Joey Barton? Przypadkiem?
Ojej, to już dawne czasy, naprawdę.
Sprawdzaj, Krzysiu.
Bo ja właśnie od razu pomyślałem o Joeyu Bartonie. Tomek mnie zabije, bo znowu nie zrobiłem screena tego, co miałem zrobić.
No, ale jak cofniesz to. A, dobra. <laughs> Faktycznie Tomek ci nie wygląda.
Już trudno.
Joey Barton, oczywiście, wychowanek Manchesteru City, karierę kończył w Burnley, więc udałoby mi się was tutaj ograć w tym przypadku.
Oho.
To jest... O, udało mi się cofnąć, Tomek mnie nie zabije <laughs> jednak. Więc ja będę żył, wy będziecie mogli obejrzeć kolejne odcinki na tym kanale, bo z racji tego, że będę żył, to nagramy jeszcze kilka dzisiaj. Maciek dzisiaj wygrywa. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie znać w komentarzu, czy poradziliście sobie lepiej od chłopaków. Myślę, że tak, bo tutaj jakaś taka poranna mgła, mam wrażenie, jeszcze się
Duże szanse są na to.
Trochę, no.
wdarła.
To pierwszy odcinek na razie.
Ale ja mogę dużo mówić i mądrzyć się, a w następnych odcinkach to ja będę się tu kompromitował, więc na pewno zdążę się ośmieszyć.
Musimy się rozgrzać.
Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.